Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest y, transformata funkcji. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz ewentualnie e, tablice ze wzorami na całki. I myślę, że to wystarczy i możemy rozpoczynać. Mamy w naszym zadaniu wyznaczyć transformatę podanej funkcji e, zgodnie z definicją transformaty, czyli nie korzystamy tutaj z tabelki, tylko chcemy pokazać, że te wzory, które są w tabelce, nie wszystkie oczywiście, e, mają, no są prawdziwe, że możemy to pokazać, że faktycznie tak jest. Jak sobie z tym poradzić? No, żeby wyznaczyć coś z definicji, to musimy tę podać jakiś wzór, cokolwiek, to nam pomoże. No i jak to wygląda? E, transformaty będziemy sobie oznaczać e, między innymi przez f, pewną funkcję zespoloną od zmiennej zespolonej p, która jest równa. I tutaj, moi drodzy, mamy to najbardziej spotykane oznaczenie, czyli L. Czasami ono jest takie pisane, możecie to, to wszystko dostosować do tego, co macie na zajęciach. L od funkcji f od t, którą mamy podaną powyżej. I to się równa, moi drodzy, całce niewłaściwej od zera do nieskończoności z funkcji f od t pomnożonej przez e do minus p razy t, ale na szczęście wszystko jest po zmiennej dt. Czyli to jest coś, z czego będziemy korzystać. My będziemy oznaczać to zawsze tymi dwoma sposobami, czyli f od p oraz L. No i jak sobie poradzić z tą transformatą w naszym przypadku? No więc tak, widzicie, że nasza całka, którą mamy podaną, jest od zera do nieskończoności, a nasza funkcja podzielona jest na dwa przedziały. No więc musimy sobie z tym jakoś poradzić i poradzimy sobie z tym, kiedy rozdzielimy to na pewne przedziały. No bo, moi drodzy, tak, przede wszystkim ważna sprawa jest taka, że nasza całka działa od zera do nieskończoności, a tutaj mamy t, które jest mniejsze równe zero. Czyli to jest jakby poza naszą całką, natomiast jeżeli jakby nie zauważymy tego, to od razu możemy zauważyć, że jeżeli nasza funkcja jest tutaj równa zero i wstawimy ją do tego wzoru tutaj jako zero, to będzie zero razy e do tej potęgi i ostatecznie to będzie zero. Czyli całka z zera i tak jest zero, więc i tak, i tak, czy to chodzi o przedział, czy o to zero, możemy sobie tę linijkę pominąć. Ogólnie yy, transformata funkcji zerowej jest równa zero. Czyli tutaj to nas nie interesuje. My bierzemy pod uwagę w takim razie tylko tą pierwszą linijkę. No więc jak to będzie wyglądać? Czyli mamy funkcję f od p, to się równa nasz symbol z L, czyli L od f od t, to się równa.
Całka od zera do nieskończoności, bo nasza funkcja tutaj działa też od zera do nieskończoności, z funkcji f od t, czyli z jedynki, razy e do minus p razy t i tutaj po dt. I teraz, moi drodzy, wykorzystujemy naszą wiedzę na temat całki niewłaściwej, czyli musimy naszą nieskończoność zamienić sobie na jakiś inny symbol i wprowadzić granicę. Ja wprowadzam sobie epsilona, czyli tak, mój epsilon zastępuje tę nieskończoność, czyli wpisuję tutaj, że mój epsilon dąży do nieskończoności i mam całkę i moja całka jest już od zera do epsilona, czyli żeby policzyć to jako całkę oznaczoną, w cudzysłowie oczywiście, bo to jest całka niewłaściwa, muszę zamienić tutaj i dodać granicę, czyli nie mogę mieć nieskończoności. I z mojej funkcji, yy, czyli jeden razy to nie zmieni, czyli jedynki nie piszę, czyli to będzie e do minus pt po dt. I to się równa. No więc teraz trzeba sobie poradzić yy, z policzeniem takiej całki. Yy, I moi drodzy, my wpiszemy tutaj wynik, natomiast dla tych, którzy nie pamiętają, jak całkować, podpowiemy tylko pewne kroki. Otóż możecie sobie teraz pod spodem tę całkę przepisać jako całkę nieoznaczoną, e do minus pt, chociaż w sumie to ta całka nie jest taka mm, długa, możemy po prostu szybciutko tu policzyć, czyli przepisujemy sobie całkę e do minus pt dt i teraz tak, ponieważ całkujemy po dt, stąd p jest dla nas stałą, czyli tak ją traktujemy i chcę policzyć ją metodą podstawiania, czyli podstawiam za t, tutaj nie mogę, czyli muszę podstawić na przykład s, to się równa minus pt, wówczas pochodna ds, bo obustronnie liczymy pochodną, to jest minus p dt, czyli za to będę wstawiała s, to teraz muszę jeszcze za to podstawić tutaj za dt. To wyliczam z, z tej drugiej linijki, czyli dt to jest minus jeden przez p ds. I teraz wstawiam to, czyli to będzie całka z e do s i za dt wstawiam e, minus jeden przez p ds. Minus jeden przez p mogę sobie spokojnie wyłączyć przed całkę, czyli zostaje mi całka z e do s po ds. No i ta całka już jest ze wzorów całką, czyli to będzie po prostu minus jeden przez p do e, razy e do s plus powiedzmy c, bo musimy tu zapisać, bo mamy całkę nieoznaczoną. Potem tego c już nie będziemy uwzględniać. I mamy tutaj minus jeden przez p razy e i musimy wrócić do zmiennych, w których zaczynaliśmy naszą całkę liczyć, czyli za s wstawiamy znowu minus pt plus c. Czyli policzyliśmy sobie szybciutko naszą całkę i teraz ten wynik tutaj do naszej granicy wrzucamy, czyli mamy granicę, która dopóki nie uwzględnimy tej granicy i jej nie policzymy, musimy ją przepisywać. No i w nawiasie kwadratowym, gdyż jest to całka oznaczona, Wpisujemy wynik, czyli to będzie minus jeden przez p razy e do minus pt. No i c nie wpisujemy, bo dotyczy tylko całki nieoznaczonej. I tutaj na końcu od zera do epsilonu. Pozwolę sobie teraz to obliczenia z dołu przepisać, żeby, przepisać, wyczyścić, żebyśmy tutaj mieli troszeczkę więcej miejsca. I teraz, moi drodzy, liczymy sobie naszą całkę. <clears throat> Czyli chcemy na początku pozbyć się tych oznaczeń, czyli wstawiamy za t, ponieważ liczyliśmy całkę po, za, po t, czyli tylko za t możemy wrzucić. Wstawiamy za t na początku epsilona, granica oczywiście dalej jest przypisywana, czyli mamy minus jeden przez p razy e do minus p epsilon minus i wstawiamy za t zero, czyli minus i ten minus tutaj to będzie plus jeden przez p, e do minus p razy zero, czyli to będzie po prostu zero. No i tu musimy porozważać, co się stało. No więc tak, e, tu e do zerowej to jest po prostu jeden, czyli tu będziemy mieć jeden przez p. No dobrze, a co się stanie tutaj? E, no więc tak, tutaj, moi drodzy, rzecz bardzo, bardzo interesująca. Wiemy, że p jest liczbą zespoloną, więc na nią też trzeba uważać, ale wiemy, że epsilon dąży do zera. <clears throat> No więc tak, epsilon dąży do zera. Jeżeli epsilon dąży do zera, <clears throat> to obojętnie, czy to jest liczba zespolona, czy nie, e, przepraszam, epsilon dąży do nieskończoności, e, to tutaj będzie nieskończoność, no bo jeżeli ja nieskończoność pomnożę przez jakąś liczbę, to nadal będę miała nieskończoność. <clears throat> I teraz jak mam tutaj nieskończoność, to będzie e do minus nieskończoności, bo ten minus muszę tutaj uwzględnić. Czyli jeżeli ja mam, zostanie tutaj, dąży mi do e do minus nieskończoności i teraz e do minus nieskończoności ile jest równe? To jest inaczej jeden przez e do nieskończoności, bo ten minus mogę z, ze wzorów na potęgi sobie zlikwidować. Jeżeli ja dzielę jedynkę przez coś, co bardzo szybko rośnie, to będzie po prostu jeden przez nieskończoność. Czyli to będzie dążyć do zera. zero razy cokolwiek da mi zero. Czyli tu będzie zero, dodać i tu mam jeden przez p razy jeden, czyli jeden przez p, czyli to się równa po prostu jeden przez p. I tyle wynosi właśnie transformata naszej funkcji, która jest podana, całej tej funkcji, nie tylko pierwszej linijki, bo powiedzieliśmy sobie, że ta druga dla nas się nie liczy, można byłoby tak powiedzieć. I cóż, to jest koniec naszego zadania. Ja zapraszam Was do innych przykładów związanych z transformatą funkcji, którą znajdziecie, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj inne zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.